I wiesz co, spotykam się czasami właśnie w okresie Wszystkich Świętych, że ktoś zamawia wypominki i pisze na kartce za zmarłych takich a takich, za zmarłych takich i za tych zmarłych, którzy znikąd pomocy i ratunku nie mają. I zawsze wtedy jako ksiądz pamiętam, że jest to błędne zdanie, bo my w każdej mszy świętej, jest tam taki fragment w modlitwie eucharystycznej, modlimy się za tych, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata i za tych, których wiarę jedynie Ty znałeś.
Tak. Ty znałeś, tak. Znaczy, nie ma tak, żeby Kościół kogoś pomijał. Znaczy, Kościół jak się modli, to zawsze się modli za wszystkich zmarłych. Więc nie ma takich, którzy nie mają znikąd pomocy.
No to ja znam wypominki i w swojej parafii, kiedy przyjeżdżam, to bardzo lubię tą modlitwę i często sam wychodzę te dziesięć minut przed mszą świętą do ambonki i odczytuję imiona, nazwiska zmarłych osób. Ten fragment tej modlitwy przeznaczony na daną mszę świętą. No jest to taka okazja, że i ja sobie kogoś przypomnę. I
Tak, bo to ma też takie znaczenie, że wspominamy sobie zmarłych, którzy są bliscy nam, z parafii, z sąsiedztwa, z kimś, z kim pracowaliśmy.
już jestem w takim wieku, że zdarza się, że przeczytam kogoś zmarłego, kogo znałem i komu wiele zawdzięczam.
I wtedy modlitwa jest łatwiejsza też, no nie?
I też mam świadomość otrzymanych od niego darów.
No, to jest na pewno piękna tradycja w Kościele i taka, którą warto cały czas pielęgnować.
A tam, gdzie ty duszpasterzujesz, też są wypominki?
Tak, tylko się nazywają zalecki.
Ciekawe, że co, zaleca się modlitwę za kogoś?
No coś, szczerze mówiąc, to nie wiem, skąd się wzięło takie słowo. Nie jestem w stanie powiedzieć. Pewnie by trzeba było zapytać kogoś, kto jest takim rodowitym księdzem z Śląska Cieszyńskiego. Ale no na takiej zasadzie, że chyba tak, że, że po prostu poleca się zalecki, polecanie kogoś modlitwie. Ale ja mam jeszcze inne pytanie, bo powiedzmy, że tu już mamy pięknie pokazane, że świętych obcowanie to jest wymiana dóbr. Pokazaliśmy tę komunię, pokazaliśmy trzy stany w kościele, wartość tej modlitwy za zmarłych. Jak jesteś w parafii i modlisz się za tych zmarłych, to jaką modlitwą się modlisz najczęściej?
Za zmarłych?
No? Jaką modlitwę odmawiasz?
Wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać, Panie.
Tylko tyle?
No taka konkretnie ze zmarłymi związana.
No, ale nie chodzi mi o taką konkretną. No.
No, różaniec za zmarłych, koronka do Bożego Miłosierdzia.
Różaniec. Ale popatrz się, jakby przejść po parafiach, to wszędzie jest dziesiątka różańca. Przy tych rocznych wypominkach.
No.
Dlaczego? Dlaczego akurat różaniec jest taką modlitwą, którą modlimy się polecając zmarłych?
Wiem, do czego zmierzasz. Odkryłem.
Bardzo ciekawe połączenie, no nie?
Tak.
Kościół w czyśćcu czerpie te dary od nas. My możemy im ofiarować. Natomiast nam dary może ofiarować ten Kościół triumfujący, czyli święci.
Tak.
A spośród wszystkich świętych osobą, która
Z ikoną. To katechizm mówi pięknie, że to jest ikona.
i ona może nam najwięcej wyjednać, najwięcej wyprosić. Już za życia ta osoba pokazywała, że wstawia się za nami,
W sposób szczególny jest blisko Pana Boga.
to Maryja.
Maryja, właśnie. To jest bardzo ciekawe, że właśnie Maryja jest tak mocno włączona i ten kult maryjny, modlitwa maryjna w modlitwę za zmarłych.
I w wymianę darów.
I wymianę darów, tak.
I dlatego dość często możemy spotkać te określenia Maryi. Wspomożycielka, pośredniczka łask wszelkich.
Pośredniczka. Tu jest tak troszeczkę już na, naciągnięte czasem, bo jest jeden, jedyny pośrednik między Bogiem a człowiekiem, Jezus Chrystus, no nie? Więc to z tą Maryją pośredniczką to trzeba dobrze rozumieć.
Rozmawiałem z księdzem Markiem Studenckim na temat tego pośrednictwa i wymiany darów. No i, i w sumie żeśmy zeszli na takie pytanie, dlaczego tak jest? Czy tak musi być? Że czy potrzebny jest jakiś pośrednik? I ksiądz Marek, no doświadczenie ma większe, zacytował y, dokument Soboru Watykańskiego drugiego i zacytował, po prostu Bogu się tak spodobało.
Ja zauważyłem, że w ogóle Panu Bogu to się podoba, żeby człowiek miał coś do roboty.
Albo żeby był w relacji z drugim człowiekiem.
Żeby był w relacji z drugim człowiekiem. Ja myślę, że to jest tak, że z jednej strony się to Panu Bogu podoba, a z drugiej strony to jest coś, co się czasem nazywało w starożytnym Kościele pedagogiką Bożą, no nie?
Mhm.
Że Pan Bóg nas przez to uczy myślenia o drugim.
No to jeżeli Bóg jest miłością, no to ten moment w wyznaniu wiary o obcowaniu świętych
To jest wezwanie do miłości.
i wezwanie do takiego, do takiej walki z egoizmem.
Tak, o dokładnie, dokładnie. To mi się podoba. A Maryja jest tego najlepszym przykładem.
Katechizm ładnie podpowiada, że ona jest tą pierwszą w pielgrzymce wiary, którą my staramy się naśladować.
Staramy się naśladować, tak. W ogóle święci to są ci, którzy nam pokazują, że można taki pułap zdobyć. I nie tylko Maryja. No bo Maryja to powiedzmy, że to już jest taki najwyższy poziom życia, które osiąga się tutaj na ziemi, ale każdy święty w jakiś sposób pokazuje, że można coś zrealizować w życiu. Jak się nam na przykład wydaje, że się nie da, no nie? Ktoś powie, że taki ma charakter i koniec. Taki się urodził. To mamy takie powiedzenie, takiego mnie Panie Boże stworzyłeś, takiego mnie masz i koniec. A tutaj nie. Świętych obcowanie nam mówi o tym, że Masz przykład człowieka świętego, czyli da się w taki sposób żyć. To też jest wymiana darów. Przykład to też jest uczenie się, no nie? To też jest coś, co można między sobą wymieniać.
Tutaj skojarzyłem takie sformułowanie, które często ksiądz biskup powtarza, a zaczerpnął od Jana Pawła drugiego, że sanktuaria, Kalwaria Zebrzydowska, Jan Paweł drugi to powiedział odnośnie Kalwarii, że to jest rezerwuar łaski.
Tak.
Że tam ludzie przychodzą, modlą się, zostawiają tę modlitwę w intencji kogoś, a my wchodzimy w ich przykład, w ich przykład pobożności modlitwy, też się tym budujemy.
No, my tu nie mówimy o sanktuariach, ale i w ogóle o miejscach, ale to też pokazuje, że są miejsca, które są przesiąknięte świętością, modlitwą ludzi, no nie? Taką właśnie otwartością na dzielenie się darów, że człowiek wchodzi w to i nawet nie ma świadomości tego, że otrzymuje dary, które ktoś tutaj już wcześniej zostawił w modlitwie.
To tak jak nasza modlitwa na cmentarzu. Mi się wydaje, że ja się tylko modlę za mojego zmarłego, a tak naprawdę ja siebie też wybijam z egoizmu, prowadzę do świętości.
Uświęcam, no, dokładnie. To też warto pomyśleć, jak teraz pójdziemy na groby pierwszego listopada i, i przez kolejne dni, że to jest też taka dla nas szkoła zapominania o sobie trochę.
Kto by pomyślał, że wymiana darów to tak ciekawy temat?
Nie skomentuję, <laughs> ale myślę, że warto, warto sobie to przemyśleć. Dobry czas przed nami, pierwszego listopada, kiedy będziemy mogli o tym naprawdę tak intensywnie, może nawet na cmentarzu pomyśleć.
Dzięki za dzisiejszą rozmowę. Do zobaczenia za tydzień.
Ja tobie również dziękuję. Widzimy się i słyszymy się.